In Touch z doktorem Charlesem Stanleyem. Zwiastujemy Ewangelię na całym świecie. Tytuł dzisiejszego odcinka In Touch brzmi Chodzenie w wierze. Kiedy zostałeś chrześcijaninem, zacząłeś szkołę wiary, życie wiary.
When you became a Christian, you entered the school of faith, a life of faith.
Pismo mówi w drugim rozdziale Efezjan, wersety osiem i dziewięć.
Scripture says in Ephesians chapter two, eight, and nine, for by grace are you saved through faith, that not of yourselves, it is the gift of God, not of works, lest any person should boast.
Albowiem łaską zbawieni jesteście przez wiarę i to nie z was, Boży to dar, nie z uczynków, aby się kto nie chlubił.
He says, therefore, being justified by faith, we have peace with God.
On mówi, że mamy pokój z Bogiem, ponieważ jesteśmy zbawieni przez wiarę. On mówi, że jesteśmy uświęceni przez wiarę.
He says we're sanctified by faith. That is, we walk by faith.
To znaczy, że chodzimy przez wiarę.
We live by faith. The Christian life is a life of faith.
Żyjemy przez wiarę. Życie chrześcijanina jest życiem wiary.
That is, it is a life in which we have confidence in the fact that God, who is the sovereign of this universe, will do exactly what he says he'll do, and that he'll fulfill every single promise he's made.
To jest życie, w którym mamy pewność, że Bóg, który jest władcą wszechświata, zrobi dokładnie to, co mówi, że zrobi i wypełni każdą obietnicę, którą nam złożył.
Now, how we walk, for example, we will stumble sometimes, and, uh, uh, we will move ahead positively.
Na naszej drodze czasami się potykamy, ale potem idziemy do przodu. Uczymy się czegoś, ale potem się zachwiejemy i upadniemy, a potem myślimy, Boże, dlaczego to się nie udaje?
We will study and we'll fumble and fall around and think, God, why isn't this, why isn't this coming out exactly right?
Dlaczego ufam Ci w tym, a za chwilę jestem Ci nieposłuszny w czymś innym?
Why is it, if I'm trusting you here, and next thing I know, I've disobeyed you over here? So let me just say right up front, as a word of encouragement, it isn't a straight line upward.
Pozwólcie, że coś wam powiem na zachętę. To nie jest prosta droga w górę.
The development of a person's faith is up, and then we stumble at times, and up, and then we falter at times, and up, and then we fail to trust him at times.
Wiara człowieka rośnie, a potem człowiek się potyka. Idziemy w górę, ale czasem opadamy. I znów w górę, i znów mu nie ufamy.
And that's the way life is in the beginning of the Christian life.
Tak to wygląda na początku chrześcijańskiego życia.
And for many people, it seems to be that way all the time.
U wielu ludzi to tak wygląda przez całe życie, ale to nie jest Boży plan.
But that's not what God intended. He intended, listen, even though we have those ups and downs, that's okay as long as we're still making progress in our faith.
On chce, żebyśmy robili postępy w wierze, nawet kiedy mamy wzloty i upadki. Jedną z postaci biblijnych, której życie najlepiej obrazuje tę pozytywną drogę,
And one of the characters of the scripture that best describes, listen, the positive walk, the times when everything is right and trusting God, and oftentimes those failures, is the person of Abraham.
chwilę, kiedy wszystko jest w porządku i też chwilę porażek, jest Abraham. Jest on nazwany Ojcem Wiary.
And he's called the father of faith. So I want you to turn to the twelfth chapter of the book of Genesis, and I want you to notice how he begins this.
Otwórzcie dwunasty rozdział Księgi Rodzaju. Zauważcie, jakie są jego początki.
And what I want you to see is he lives in a totally pagan culture.
Zauważcie, że on żyje w całkowitej pogańskiej kulturze.
He doesn't know anything in the world about the God that you and I know about.
Nie ma bladego pojęcia o tym Bogu, którego ty i ja znamy.
And listen to what happens. Chapter twelve, verse one.
Posłuchaj, co się dzieje.
Now the Lord said to Abram, that was his first name they called him, go forth from your country and from your relatives and from your father's house to the land which I will show you.
Rozdział dwunasty, werset pierwszy. I Pan powiedział do Abrama, bo tak na początku brzmiało jego imię, wyjdź z twojej ziemi i od twojej rodziny i z domu twego ojca do ziemi, którą ci pokażę.
And I will make you a Great nation.
A uczynię z ciebie wielki naród, będę ci błogosławił i rozsławię twoje imię i będziesz błogosławieństwem.
I will bless you and make your name great, and so you shall be a blessing, and I will bless those who bless you, and the one who curses you, I will curse.
I będę błogosławił tym, którzy tobie będą błogosławić, a tych, którzy przeklinają ciebie, będę przeklinać.
And in you, all the families of the earth will be blessed, because through Isaac and then Judah, the tribe of Judah, came the Messiah.
W tobie będą błogosławione wszystkie narody ziemi. Ponieważ przez Izaka, a potem Judę, plemię Judy przyszedł Mesjasz.
So Abram went forth as the Lord had spoken to him, and Lot went with him.
Więc wyszedł Abram, jak mu Pan rozkazał, poszedł z nim też Lot.
Now Abram was seventy-five years old when he departed from Haran.
Abram miał siedemdziesiąt pięć lat, gdy wyszedł z Haranu.
Abram took Sarah his wife and Lot his nephew and all their possessions which they had accumulated, and the persons which they had acquired in Haran.
I Abram wziął swoją żonę Saraj, Lota, syna brata swego i cały dobytek, który zgromadzili i dusze, które nabyli w Haranie, i wyszli, aby udać się do ziemi Kanaan.
They set out for the land of Canaan. Thus they came to the land of Canaan. Abram passed through the land as far as the site of Shechem, to the oak of Moreh.
I przybyli do ziemi Kanaan. Abram przeszedł tę ziemię aż do miejsca Sychem, do równiny More.
Now the Canaanite was there in the land. The Lord appeared to Abram and said, to your descendants I will give this land.
Na tej ziemi byli wówczas Kananejczycy. I Pan ukazał się Abramowi i powiedział, twemu potomstwu dam tę ziemię.
So he built an altar there to the Lord who had appeared to him. Now, I want you to go back to the first verse.
I Abram zbudował tam ołtarz dla Pana, który mu się ukazał.
Listen how many times God said, I will.
Wróćmy do wersetu piątego.
Now, remember what we said faith is?
Posłuchaj, ile razy Bóg obiecał, że coś zrobi.
Faith is confidence that God will do what he says he will do and fulfill his promise.
Pamiętasz, jak zdefiniowaliśmy wiarę? Wiara jest pewnością, że Bóg zrobi to, co powiedział, że zrobi i wypełni swoją obietnicę.
Look what he says. He says, I will show you the land I want you to go to.
Posłuchaj, co on mówi. Którą ci pokażę. Ziemię, do której chcę, żebyś poszedł.
I will make you a great nation.
Uczynię z ciebie wielki naród, będę ci błogosławił.
I will bless you.
Będę błogosławił tym, którzy tobie będą błogosławić.
I will bless those who bless you, and I will curse those who curse you.
Będę przeklinać tych, którzy cię przeklinają.
And then all the families of the earth will be blessed.
W tobie będą błogosławione wszystkie narody ziemi.
God spoke to Abraham out of in a total pagan society.
Bóg przemówił do Abrahama w całkowicie pogańskim społeczeństwie. On nic nie wiedział o Jahwe ani o innych imionach Boga.
He knew nothing about Jehovah. He knew nothing about Yahweh, the other names for God.
On w ogóle nic nie wiedział o Bogu, a Bóg do niego przemówił.
He knew nothing about that God at all. And God spoke to him.
Posłuchaj uważnie, kiedy ktoś cię pyta, czy Bóg kiedykolwiek do ciebie przemówił, musisz szczerze odpowiedzieć.
Listen carefully. When somebody says to you, has God ever spoken to you? Well, you need to answer that honestly. The truth is, yes, he has.
Odpowiedź brzmi tak.
Because, listen, it is his will and purpose and plan to speak to every single one of his children, no matter where they are.
Ponieważ to jest Jego wola i cel. On chce mówić do każdego ze swoich dzieci ze względu na to, gdzie są.
That's why Jesus gave the Great Commission to his disciples, into all the earth and preach the gospel to every person.
Dlatego Jezus dał swoim uczniom wielki nakaz misyjny: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszystkim ludziom.
And so God is still in the process of speaking.
Bóg nadal mówi.
And so when you look at the life of Abraham and how God dealt with him, listen, it is a walk of faith.
Kiedy spojrzymy na życie Abrahama i na to, jak Bóg z nim postępował, widzimy życie wiary.
The moment you trusted Jesus Christ as your Savior, you took the first step into a life of faith.
W chwili, kiedy przyjąłeś Jezusa Chrystusa jako Zbawiciela, zrobiłeś pierwszy krok w swoim życiu wiary.
Listen, and when you did that, God enrolled you in the school of faith.
Kiedy to zrobiłeś, Bóg zapisał cię do szkoły wiary.
Because from that time on, you and I, from the moment we were saved, I was twelve, you may have been twelve, ten, fifty, whatever it might be.
Od tamtej chwili, od czasu, kiedy zostałeś zbawiony, ja miałem dwanaście lat. Ty mogłeś mieć dwanaście, dziesięć, a może pięćdziesiąt.
From that time on, you and I rolled in the school of faith because that's God's purpose for us.
Od tego czasu chodzimy do szkoły wiary, bo taki jest Boży plan dla nas.
His purpose is to speak to us, guide us, lead us, show us his way, work through us, use us in whatever way he chooses to see fit.
On chce do nas mówić, prowadzić, pokazywać swoje drogi, działać przez nas i używać nas tam, gdzie uzna za stosowne.
In order for that to happen, you and I must be followers and we must be trusting him in every aspect of our life.
Ale musimy Go naśladować i ufać Mu w każdym aspekcie naszego życia.
What I want us to talk about in this message are those requirements, those requirements for walking in faith with Almighty God.
Chcę mówić w tym kazaniu o wymogach chodzenia w wierze z Wszechmocnym Bogiem. Pierwszy, podstawowy, kluczowy wymóg
Now, The first basic essential requirement for walking in faith, bottom line, is I must learn to listen to God.
Żeby chodzić w wierze, muszę się nauczyć słuchać Boga. Jeśli nie umiesz Go słuchać, skąd będziesz wiedział, dokąd iść?
If you do not know how to listen to Him, then how do you know where to go?
Jeśli nie umiesz Go słuchać,
If you don't know how to listen to Him, you never develop that, then you'll never know whether God's talking to you or not.
nigdy się tego nie nauczyłeś, nigdy nie będziesz wiedział, czy Bóg do ciebie mówi, czy nie.
And so then you just sort of have to guess that maybe God said this and maybe He said that.
Będziesz musiał zgadywać. Może Bóg powiedział to, a może tamto.
Listen carefully. God is still speaking to people individually.
Posłuchaj, Bóg nadal mówi indywidualnie do swoich ludzi.
Now listen carefully. Because somebody says God told me doesn't mean that's necessarily true.
To, że ktoś mówi, Bóg mi powiedział, nie oznacza, że to jest prawda.
Because oftentimes people will say, well, God told me to do it, when it's something that's a total contradiction to the very nature and attributes of God.
Ludzie często mówią, Bóg powiedział mi, żebym to zrobił, a to jest w całkowitej sprzeczności z naturą i atrybutami Boga.
He speaks, he speaks clearly, and he speaks consistently with what he has spoken and what this Bible is all about.
On mówi, Bóg mówi wyraźnie i to, co mówi, zgadza się z tym, co do tej pory powiedział i z tym, co jest w Biblii.
It is the written revelation of God and his work among men.
To jest spisane objawienie Boga i Jego działania pośród ludzi.
This is what it's all about. So when you come to Abraham, and, uh, God said to him, I want you to leave your country and go into a land that I'll show you.
O to w tym wszystkim chodzi. Wróćmy do Abrahama. Bóg powiedział do niego, chcę, żebyś opuścił swój kraj i poszedł do ziemi, którą ci wskażę.
He spoke to him.
Przemówił do niego.
And I want you to see in this passage of Scripture how God worked in his life.
Zobacz w tym fragmencie pisma, jak Bóg działał w jego życiu.
But he began with this basic, simple principle.
On zaczął od tej podstawowej, prostej zasady.
You must learn to hear his voice.
Musisz się nauczyć słuchać Jego głosu.
You must learn to listen to him. You say, well, now, how does he work? Well, I'll give you an example.
Musisz się nauczyć Go słuchać.
The most recent example, yesterday I was reading a, a book that I've had for fifty years.
Powiesz, jak On działa. Podam ci przykład, najnowszy. Wczoraj czytałem książkę, którą mam od pięćdziesięciu lat.
And, uh, it's about Christ and, uh, how he works.
Jest na temat Chrystusa i Jego działania.
And, uh, the longer I read it, I'd read about two-thirds of that chapter.
Im dłużej czytałem, przeczytałem może dwie trzecie rozdziału, im dłużej czytałem, tym bardziej wiedziałem, że nie mogę czytać dalej, bo Bóg mówił do mnie coś bardzo konkretnego, co musiałem usłyszeć.
The longer I read it, the longer, the, the, the more I knew I couldn't finish, I couldn't read long because God was saying something very specific to me that I needed to hear. And so I kept reading longer. It's like God said, close the book, get on your knees.
Czytałem więc dalej i nagle Bóg powiedział, zamknij tę książkę i uklęknij.
I knew he was saying something very specific.
Wiedziałem, że On mówi coś bardzo konkretnego.
Now watch this.
Posłuchaj.
What I want you to see is this.
Chcę, żebyś coś zrozumiał.
He is just as willing, just as committed to speaking to you and giving you direction as to myself or Abraham and anybody else.
On tak samo chce do ciebie mówić i dawać ci wskazówki jak do mnie, czy do Abrahama, czy każdego innego.
How can God expect you to obey him if he doesn't tell you what to do?
Jak Bóg mógłby oczekiwać, że będziesz mu posłuszny, gdyby ci nie powiedział, co masz robić?
And how can God guide you and lead you if you're not listening?
Jak ma cię prowadzić, jeśli nie słuchasz?
Those two things are absolutely inseparable.
Tych dwóch rzeczy nie da się rozdzielić. Nie słuchasz, nie będziesz posłuszny.
Obedience to God and listening to God. You, you, you can't, listening to God, obeying God, you can't separate those two.
Nie okazujesz posłuszeństwa, bo nie słuchasz. Jeśli chcesz żyć przez wiarę, musisz się nauczyć go słuchać.
You don't listen, you won't obey. You don't obey, what does it say? You're not listening.
Druga rzecz, której musisz się nauczyć.
If you're gonna live the life of faith, you have to learn to listen.
Musisz się nauczyć posłuszeństwa.
The second thing you must learn is this, and that is you must learn to obey him.
Uczymy się chodzić przez wiarę metodą prób i błędów. Musisz się nauczyć słuchać i okazywać posłuszeństwo.
Now, we learn to walk by faith by trial and error. You have to learn to listen, and you learn to obey.
Jak uczymy się posłuszeństwa? Przez nieposłuszeństwo, porażkę i błąd.
And how do we learn to obey? By disobeying, by failing, by error.
I wtedy, gdy jesteśmy nieposłuszni, Bóg pokazuje nam konsekwencje, żebyśmy się dwa razy zastanowili, zanim znów Mu okażemy nieposłuszeństwo.
And then in the, in the process of disobeying him, God shows us what the consequences are, so we think twice before we disobey him again.
To nie znaczy, że w życiu zawsze będzie łatwo i prosto.
It doesn't mean that life is gonna always be easy and straightforward, but He is gonna make it clear what He wants us to do.
Ale On pokaże nam wyraźnie, co mamy robić. A kiedy okażemy Mu posłuszeństwo, będziemy błogosławieni, ponieważ On tak powiedział.
And when we obey Him, we're gonna be blessed, because here's what He said. He said, I'm gonna make you a great nation.
Powiedział, uczynię z ciebie wielki naród.
All, all the nations of the earth are gonna be blessed.
Wszystkie narody ziemi będą błogosławione.
I'm, I'm gonna give you this land, and I'll show you what this land is.
Pokażę ci tę ziemię i dam ci ją. I co się stało?
And so what happens?
Kiedy posłuchał Boga, Bóg mu błogosławił.
When he obeyed, God blessed him. But there's a third lesson we must learn.
Jest też trzecia lekcja, której musimy się nauczyć.
We must learn to depend upon Him. If I, if, if I really trust Him, I'm gonna listen.
Musimy się nauczyć, jak na Nim polegać. Jeśli Mu naprawdę ufam, będę słuchał.
If I really trust Him, I'm gonna obey Him.
Jeśli Mu naprawdę ufam, będę Mu posłuszny.
Let, let me, let me talk about obedience for a moment. I want you to look at this.
Powiem coś na temat posłuszeństwa.
Watch, look this way.
Posłuchajcie.
I ask you this question.
Zadam wam pytanie.
When you think about how Jesus spoke to his disciples, how many times did he tell them to obey him?
Zastanówcie się, ile razy Jezus mówił swoim uczniom, że mają Mu być posłuszni?
How many?
Ile?
Right.
Racja. Nigdy im tego nie powiedział.
He never said that to them. You would think, surely <laughs> Jesus said, you must obey me.
Moglibyśmy sądzić, że Jezus musiał z pewnością im mówić, musicie mnie słuchać.
He never said that. He was so wise.
Nigdy tego nie powiedział.
Listen, you know what he tells them?
Wiecie, co On im mówił?
Trust me.
Ufajcie mi.
Have faith in God. Trust me, trust me, trust me, trust me.
Miejcie wiarę w Boga. Ufajcie mi, ufajcie mi.
You know why he didn't talk about obedience?
Wiecie dlaczego On nie mówił o posłuszeństwie?
Because he knew that if they obeyed him, that if they trusted him, they would obey him.
Bo On wiedział, że jeśli Mu zaufają, będą Mu posłuszni.
And he could say, obey, obey, obey all day long.
Mógłby w kółko powtarzać, róbcie to, co każę, ale chodzi o to, że zaufanie i wiara idą w parze.
But the bottom line is trust and obedience go together. And so his emphasis to them was always, trust me, trust the Father, have faith in God.
Dlatego zawsze podkreślał, ufajcie mi. Ufajcie Ojcu, miejcie wiarę w Boga. Kiedy się modlicie, wierzcie.
When you pray, believe. It was always trust.
Zawsze chodziło o zaufanie.
And so when we don't trust him, uh, we don't depend upon him, uh, we want to make things work, uh, to suit us.
Kiedy Mu nie ufamy, nie polegamy na Nim. Chcemy, żeby wszystko nam pasowało.
And so when you look to see how, uh, Abraham responded to all that, and God made the promises he made.
Popatrzcie, jak Abraham zareagował na to i jakie obietnice złożył mu Bóg.
Now remember, he said, I- I'll show you where to go.
On powiedział, pokażę ci, dokąd iść.
He had no compass, no iPhone, no G P S.
Nie miał kompasu, ani iPhone'a, ani G P S-u.
He didn't have anything.
Niczego nie miał, nawet papierowej mapy.
There was, he didn't even have a paper map.
Miał jedynie Boży głos, który mu dawał wskazówki.
All he had was the voice of God, the direction of God.
Ile razy Bóg musiał mówić, idź tutaj, albo skręć w tę drogę, albo w tamtą.
And how many times God must have said, I want you to go thus and so, or, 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 t- or take this route and take that route.
I Bóg go prowadził, ale nie dawał mu instrukcji do przodu, ponieważ Abraham musiał mu ufać.
And God was guiding him and leading him. And, you know, listen, the reason God didn't give him any further instructions because he had to depend upon him.
Czasami chcemy, żeby Bóg dał dużo pieniędzy na to czy na tamto.
And sometimes we want God to give us a lot of money for this or that or the other.
Wiecie, jaki jest powód, dla którego Bóg nie da pewnym ludziom, w zasadzie większości ludzi, dużo pieniędzy?
You know, one of the reasons God isn't gonna give some folks, in fact, most people, a lot of money, because they don't depend on him anymore.
Bo nie będą więcej na nim polegać.
And when somebody says, what do you mean depending upon God?
Kiedy ktoś mówi, co masz na myśli, mówiąc polegać na Bogu? To proste.
It's simply that.
Często człowiek ma mało, a kiedy dostanie odrobinę więcej, myśli, że sam na to zapracował.
Oftentimes, a person who has little, and they just get a little bit more, they think they did it.
Wiesz co?
You know what? If God took his hand off your life, you ain't even have enough clothes to wear.
Gdyby Bóg zabrał swoją rękę z twojego życia, nie miałbyś nawet w co się ubierać.
It is the grace of God that you have, that you can breathe two times in a row, that you can work.
To łaska Boża, że coś masz, że możesz oddychać, że możesz pracować. To wszystko łaska, dobroć i miłość.
That's all the grace and goodness and love. We are all dependent upon him.
Wszyscy polegamy na Nim.
Tell me anything that is absolute in your life apart from God.
Wymień jedną rzecz w twoim życiu, która jest całkowicie niezależna od Boga.
Nothing. Are you gonna get home this afternoon?
Nie ma nic takiego.
Not necessarily.
And so you say, well, you mean to tell me that I'm, I'm to have this sense that I'm dependent upon him at all times?
Wrócisz dziś po południu do domu? Niekoniecznie. Powiesz, chcesz mi powiedzieć, że mam uznać, że we wszystkim jestem zależny od Niego?
Absolutely. Because listen, that is the position of safety.
Oczywiście, ponieważ w tym jest bezpieczeństwo.
Lord, I'm trusting you.
Panie, ufam Ci, polegam na Tobie.
I'm depending upon you. What you're acknowledging, you're acknowledging your dependence upon him, and you're trusting him that he's gonna take care of you, provide for you.
Uznajesz swoją zależność od Niego i ufasz Mu, że zadba o Ciebie i Cię zaopatrzy. Kiedy tak dobrze Ci się powodzi, czy to finansowo, emocjonalnie, czy w inny sposób, że nie czujesz potrzeby polegania na Nim, idziesz w niewłaściwym kierunku.
When you get so well off, whether it's financially or emotionally or whatever it might be, that you don't feel like that you need to depend upon him, you are heading in the wrong direction, and I can tell you this for sure.
Mogę Ci o tym zapewnić.
This whole Bible bears witness to this.
Cała ta Biblia daje temu świadectwo.
You're headed for some from painful consequences.
Czekają Cię bolesne konsekwencje.
You forget God, you're headed into great trouble, painful suffering and trouble.
Kiedy zapominasz o Bogu, pakujesz się w poważne kłopoty, bolesne problemy i cierpienia. Ale nie tylko musimy się nauczyć, jak Mu ufać i jak Go słuchać i robić cokolwiek On powie.
Now, so, but we must not only learn to uh, trust him and listen to him and follow him, whatever he says, we must also learn something else.
Musimy się nauczyć czegoś jeszcze. Musimy się nauczyć czekać na Boga.
We must learn to wait upon God.
Jeśli mam chodzić w wierze, muszę się nauczyć czekać na Niego.
If I'm gonna li- if I'm gonna walk the walk of faith, I must learn to wait on him. And he says one of the most wonderful promises in Isaiah sixty-four, for what he says, watch this, God acts in behalf of those who wait for him.
On daje nam jedną z najbardziej niezwykłych obietnic w sześćdziesiątym czwartym rozdziale Izajasza. Mówi, że Bóg działa dla tego, który Go oczekuje.
So what happens?
Co się więc dzieje?
You're trusting God, you're walking the walk of faith, and God leads you to do something.
Ufasz Bogu, chodzisz w wierze i Bóg cię do czegoś prowadzi.
Watch this. You don't ever have to think about the fact that God is asking you or telling you to do something, and he's turning it over to you to do it.
Nigdy nie musisz się bać, że Bóg każe ci coś zrobić, a potem ci to przekaże, żebyś sam zrobił.
That's not the way he operates.
On tak nie działa.
He says God acts, goes to work in behalf of those who wait for him.
On mówi, że działa, robi coś dla tego, który go oczekuje. Jeśli Bóg powie ci, to jest twój kierunek, jeszcze nie idź, zaufaj mi.
If God tells you to do something, he says, this is the direction. Mm-mm, don't move yet. Trust me. Don't take things in your own hands.
Nie bierz tego w swoje ręce, zaufaj mi.
Trust me. Wait upon me.
Czekaj na mnie, Bóg działa dla mnie.
God acts in my behalf. Watch this. If you want somebody acting in your behalf, whether it's your health or your finances or whatever it might be, you want somebody who knows all the facts.
Jeśli chcesz, żeby ktoś czynił coś dla ciebie, czy to w kwestii finansów, czy zdrowia, czy czegoś innego, chcesz, żeby znał wszystkie fakty.
You know, you want somebody who has all the power, all the wisdom to make it work.
Chcesz, żeby to był ktoś, kto ma całą moc i mądrość, żeby to zadziałało.
There's only a person. One person who has all of that.
Jest tylko jedna osoba, która ma to wszystko, wszechmocny Bóg, a On mówi, ja chcę działać dla ciebie.
That's Almighty God. And he says, I'm willing to act in your behalf.
Chcę działać i dać ci pracę.
I'm willing to go to work to get you a job.
Chcę działać i pokazać ci, jak to zrobić.
I'm willing to go to work to, to show you how to do this.
Chcę działać i pomóc ci zdobyć dom, w którym zamieszkasz.
I'm willing to go to work to help you get a house to live in. He says, I will act in behalf of those who wait for me, and the only way you're gonna wait is trust him.
On mówi, będę działał dla tego, który mnie oczekuje. A możesz oczekiwać tylko, kiedy mu ufasz.
Because oftentimes we are ready to move ahead and, and see this opportunity and think, this is it.
Często chcemy iść do przodu. Widzimy jakąś szansę i myślimy, to jest to.
The only times in my life I've ever moved ahead to get it done my way on my time has been absolutely wrong every single time.
Zawsze, kiedy wychodziłem do przodu, żeby coś zrobić na swój sposób i w swoim czasie, myliłem się.
Because, listen, he wants us to learn to depend upon him, to trust him, and to wait for him.
On chce, żebyśmy się nauczyli na Nim polegać, ufać Mu i czekać na Niego.
You see, because here, watch this. Here's what's happening.
Posłuchaj, co się wtedy dzieje.
When you wait upon his direction, you are acknowledging his lordship in your life.
Kiedy czekasz na Jego prowadzenie, uznajesz Jego panowanie w twoim życiu. Gdyby cię spytał, czy wierzysz, że Jezus Chrystus jest Panem twojego życia?
If I should say to you, do you believe that Jesus Christ is the Lord of your life? You'd say yes.
Odpowiedziałbyś, że tak.
Zobaczmy, czy to jest prawda.
Well, let's see if that's true.
Kiedy On każe ci czekać, a ty naprawdę chcesz to zrobić, czy On naprawdę jest Panem, jeśli wyjdziesz przed Niego, bawisz się w Boga, jeśli na Niego czekasz, uznajesz, że On jest Panem twojego życia i w ten sposób Go uwielbiasz.
When he challenges you to wait upon something that you really want to do, is he really Lord? If you step ahead, you playing God. If you wait for him, then you're acknowledging that he's the Lord of your life, and what you're doing, it's an act of worship. I acknowledge you as the Lord of my life.
Uznajesz, że jesteś Panem mojego życia.
I'm gonna wait whatever you say.
Będę czekał, zrobię cokolwiek powiesz.
And this is why people get married too early in life, or they marry the wrong person.
Z tego powodu ludzie pobierają się zbyt wcześnie albo z niewłaściwą osobą.
They think that's the last one available, and all the kind of things that people think.
Myślą, że to ostatnia szansa albo coś innego. I co się dzieje?
And what happens? They up and do something when God says, wait.
Powstają i robią coś, kiedy Bóg mówi czekaj.
I can think of some times, and we don't have time here to give you a bunch of illustrations about that.
Znam kilka takich sytuacji, ale nie mamy czasu, żeby o nich wszystkich opowiedzieć.
I can think of how many times in my life has God said, mm-mm-mm, don't do that, wait.
Bóg wiele razy mówił w moim życiu, nie rób tego, czekaj.
And I can tell you this, and I won't give you any personal illustrations because they're so good you'll be hard for you to believe them.
Nie podam osobistych ilustracji, choć one są tak dobre, że trudno byłoby wam w nie uwierzyć.
I can tell you that.
Pamiętam sytuację, kiedy On mówił czekaj i ostatecznie byłem przez to bardzo błogosławiony.
I can think of times when he said, wait. And the result was I got so blessed.
Nadal jestem błogosławiony, że ponad dziesięć lat temu poczekałem.
I'm still being blessed today for waiting more than over ten years ago. Every day I'm blessed because he said, mm-mm-mm, trust me, don't do that.
Jestem błogosławiony każdego dnia, bo On powiedział nie, zaufaj mi,
And they, God will do the same thing in your life.
nie rób tego. I Bóg zrobi to samo w twoim życiu, ponieważ uznajesz panowanie Jezusa Chrystusa, kiedy czekasz, dopóki On mówi czekaj.
Because what you're doing, you are, you are acknowledging the lordship of Jesus Christ when you don't budge till he tells you to budge. It's just a matter of following the principle.
Tu chodzi o postępowanie według zasad.
You learn to listen to him.
Uczysz się Go słuchać, uczysz się posłuszeństwa i uczysz się na Nim polegać.
You learn to obey him. And you learn to depend upon him. And you learn to wait on him.
Uczysz się na Niego czekać.
It, it, those four simple principles, God will bless anybody, anywhere, who's willing to follow those simple principles.
Bóg będzie błogosławił każdego. Wszędzie, jeśli będzie stosował się do tych czterech prostych zasad.
And so when it comes to waiting, uh, how well did Abraham do?
Jak dobrze Abraham poradził sobie z kwestią czekania? Niezbyt dobrze.
Not too well. Because he made one of his biggest mistakes.
Popełnił jeden ze swoich największych błędów.
And, uh, so let's look at it for a moment, because, and this is one reason I love these passages, because they're so real.
Przyjrzyjmy się temu. Bardzo lubię te wersety, bo one są tak autentyczne.
You remember what God said in this, uh, sixteenth chapter?
Pamiętacie, co Bóg powiedział w szesnastym rozdziale?
Now Sarah, Abram's wife, had borne him no children, and she had an Egyptian maid whose name was Hagar.
Saraj, żona Abrama, nie urodziła mu dzieci. Miała zaś służącą Egipcjankę, która miała na imię Hagar.
So Sarah said to Abram, Now behold, the Lord has prevented me from bearing children.
I powiedziała Saraj do Abrama, oto Pan nie pozwolił mi urodzić.
And remember, in those days, it was a horrible disgrace for a woman not to be able to bear uh, uh, her husband a child.
Pamiętajcie, że w tamtych czasach to była straszna hańba dla kobiety, kiedy nie mogła urodzić mężowi dziecka.
So Sarah said to Abram, Now behold, the Lord has prevented me from bearing children.
I powiedziała Saraj do Abrama, oto Pan nie pozwolił mi urodzić.
Please go in to my maid. Perhaps I will obtain children through her.
Wejdź proszę do mojej służącej, może z niej będę miała dzieci.
And Abram listened to the voice of Sarah.
I Abram usłuchał głosu Saraj.
Big time mistake.
Poważny błąd.
What did God tell him?
Co Bóg mu powiedział?
He said, he says, I'm, I'm gonna do this through you.
Ja tego dokonam przez ciebie.
And he had a way of doing it.
I on miał swój plan. On zamierzał dać mu syna, bo mu to powiedział.
He was gonna give him a son, because he said to him, he said, now Lord, he said, what about me having a son, and the only person who's gonna inherit all this is, uh, uh, my assistant, this man who's worked for me all these years.
Ale Abram powiedział, co do syna, to jedyną osobą, która będzie po mnie dziedziczyć, jest mój sługa. Ten mężczyzna pracował dla mnie przez te wszystkie lata. Bóg powiedział nie.
God said, no. So what did he do?
Co więc on zrobił?
He listened to the voice of Sarah.
Posłuchał głosu Saraj i co się stało?
And what happened? You know what happened.
Wiecie, co się stało. Hagar, Ismael.
Hagar, Ishmael.
Abraham powinien był powiedzieć: przykro mi, ale będziemy czekać na Boga i zobaczymy, co On zrobi.
Abraham should have said, sorry, we're gonna wait on God and see what he does. But he didn't do that.
Ale nie zrobił tego.
Now, he knew what he should do, but he listened to Sarah.
Wiedział, co powinien zrobić, ale posłuchał Saraj.
Watch this carefully. Be careful who you listen to.
Posłuchaj, musisz uważać, kogo słuchasz
And when they say whatever they're saying to you, ask yourself this question.
i cokolwiek ktoś ci mówi, zadaj sobie pytanie,
Does this suggestion match what God is saying to me in my life?
czy ta rada jest zgodna z tym, co Bóg do mnie mówi? Jeśli nie, nie zrobię tego.
And if it doesn't match, don't do it.
Posłuchaj. Bóg czyni rzeczy dla tego, który go oczekuje, a nie tego, kto go wyprzedza.
Listen to this. God acts in behalf of those who wait for him, not those who get ahead of him. What I want you to see is their consequences to disobeying God.
Chcę, żebyś zobaczył, że nieposłuszeństwo Bogu pociąga za sobą konsekwencje, a nieposłuszeństwo jest skutkiem braku zaufania.
And disobedience is a result of not trusting him. He, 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 he was unwilling to wait for God's timing, though God had told him what he was gonna do.
On nie chciał czekać na Boży czas, chociaż Bóg mu powiedział, co zamierza zrobić.
So, if you don't wait upon the Lord, it's because you're not listening and you're willing to be disobedient to him, and there are consequences.
Jeśli więc nie czekasz na Pana, to dlatego, że nie słuchasz i chcesz być nieposłuszny, a to pociąga konsekwencje.
Every single time there are consequences.
Za każdym razem pociąga konsekwencje.
One last thing.
I ostatnia rzecz. Ponieważ wszyscy od czasu do czasu popełniamy błędy i zawodzimy, następna zasada jest prosta.
Because we're all gonna mess up at times and we all are gonna fail, the next principle is simply this. We should listen, it's on the board.
To jest na ekranie.
We must learn to acknowledge our faith failures, repent of it, listen, repent of it, and profit from it.
Musimy się nauczyć przyznawać, że nie uwierzyliśmy, pokutować z tego i czerpać korzyści.
We should acknowledge it, repent of it, and profit from it.
Powinniśmy przyznać się, pokutować z tego i czerpać korzyści.
You say, well, is that what he did? Let me tell you why I know that's what he did.
Powiem ci, skąd wiem, że Abraham tak zrobił.
Because all through these years now, he's had his ups and downs in faith, but he's been growing, he, and he's an awesome man of faith.
Ponieważ przez te wszystkie lata miał swoje wzloty i upadki, ale wzrastał. On jest niesamowitym człowiekiem wiary. Otwórzcie na chwilę dwudziesty drugi rozdział Księgi Rodzaju.
twenty-second chapter of Genesis. Turn there for a moment. Scripture says, it came about after these things that God tested Abraham and said to him, Abraham, he said, here I am.
Pismo mówi: po tych wydarzeniach Bóg wystawił Abrahama na próbę i powiedział do niego: Abrahamie.
He said, take now your son, your only son, whom you love, Isaac.
A on odpowiedział: oto jestem. I Bóg powiedział: weź teraz swojego syna, twego jedynego, którego miłujesz, Izaaka, idź do ziemi Moria i tam złóż go na ofiarę całopalną na jednej górze, o której ci powiem.
Go to the land of Moriah and offer him there as a burnt offering on one of the mountains of which I will tell you. So Abraham rose up early in the morning, saddled his donkey, took two of his young men with him, Isaac his son, split wood for the burnt offering, rose and went to the place of which God had told him.
Abraham wstał więc wcześnie rano, osiodłał swego osła i wziął ze sobą dwóch służących i swego syna Izaka, narąbał drew na ofiarę całopalną, wstał i poszedł na miejsce, o którym mu Bóg powiedział.
On the third day, Abram raised his eyes and saw the place from a distance.
A trzeciego dnia Abraham podniósł swe oczy i zobaczył z daleka to miejsce.
Abram said to his young men, stay here with the donkey, and I and the lad will go over there, and we will worship and we will return.
Wtedy Abraham powiedział do swoich służących: zostańcie tu z osłem, a ja i chłopiec pójdziemy tam, oddamy cześć Bogu i wrócimy do was.
You so that doesn't say we will return.
Po hebrajsku tam nie jest napisane, że wrócimy, tylko oddamy cześć Bogu i nie tylko oddamy cześć, ale wrócimy.
In the Hebrew, we will worship, and the tense is, we not only will worship, but we will return. Now here is the ultimate test of his faith.
To jest doskonały test wiary.
Where had he come from back there, struggling with, uh, what God was telling him to do, and he was making his mistakes, but he was growing.
Abraham wcześniej walczył z tym, co Bóg kazał mu zrobić. Popełniał błędy, ale wzrastał, a teraz Bóg powiedział: chcę, żebyś zrobił to.
And now God said, here's what I want you to do.
Chcę, żebyś wziął syna, swojego jedynego syna.
I want you to take this son, your only son, who was probably just a lad, the one that you love, so he put that in there, and I want you to offer him as a sacrifice.
On pewnie był jeszcze młodym chłopcem. Tego, którego kochasz. I chcę, żebyś złożył go w ofierze.
In other words, I want you to kill this boy as an act of obedience to Me.
Innymi słowy, chcę, żebyś zabił chłopca w akcie posłuszeństwa.
And the Bible doesn't say that um, Abraham, though there may have been some of this, the Bible doesn't say he wrestled all night trying to decide whether he's gonna do it or not.
Biblia nie mówi, że Abraham przez całą noc walczył ze sobą i nie mógł się zdecydować, czy to zrobić, czy nie. Dlaczego był gotowy to zrobić?
Why was he so willing to do it?
Ponieważ jego wiara osiągnęła punkt szczytowy w jego życiu.
Because his faith had reached the peak in his life.
Był gotowy okazać posłuszeństwo Bogu nawet za cenę najcenniejszej rzeczy, jaką tylko mógł sobie wyobrazić.
He was willing to obey God even at the cost of the most priceless thing he could imagine. Watch this. It not only would be the death of his son, what about all those promises that God had made about all the nations of the earth gonna be blessed?
To nie tylko byłaby śmierć jego syna, a co z tymi wszystkimi obietnicami, które złożył mu Bóg o narodach ziemi, które będą błogosławione?
He knew it was not through Ishmael.
On wiedział, że to nie stanie się przez Ismaela.
How could that happen if, if God wanted to kill his son?
Jak to miałoby się stać, skoro Bóg chciał, żeby zabił swojego syna, ale Abraham zaufał mu.
But he trusted him. And he knew that if the dagger that got close to his son's heart and God stopped him, if he had killed him, God would have raised him from the dead.
I wiedział, że gdyby ten sztylet przebił serce jego syna, gdyby Bóg go nie powstrzymał, Bóg wzbudziłby go z martwych. Dlatego był tak posłuszny.
That's why he was so obedient. Now, God didn't tell him to do that so God would find out whether he would or not.
Bóg nie kazał mu tego zrobić, bo chciał się dowiedzieć, czy to zrobi, czy nie.
He did it because he wanted Abraham to find out.
Zrobił to, ponieważ chciał, żeby Abraham przekonał się, jak sam był posłuszny.
How obedient are you?
Bóg wiedział, czy jesteś gotów mi zaufać i oddać wszystko, co najbardziej kochasz w życiu?
God knew. Are you willing to trust me with everything you love the most in life? You willing to give it up?
Jesteś gotów z tego zrezygnować?
Life at its best is a life of faith.
Najlepsze życie to życie wiary.
There's no substitute.
Nic go nie zastąpi. I nauka słuchania Boga, nauka posłuszeństwa,
And learning to listen to God and to obey Him. Learning to depend upon Him day by day for whatever the needs in life may be.
polegania na Nim dzień za dniem we wszystkich naszych potrzebach. Nauka czekania na Boży czas.
Learning to wait for His timing. And then when we falter and fail, we ask Him to forgive us, and we keep moving on, and we keep trusting.
A kiedy potkniemy się, zawiedziemy, prosimy Go o wybaczenie i idziemy dalej i nadal Mu ufamy.
That's life at its very, very best. And it's a life you can have once you trust Jesus Christ as your Savior.
To jest najlepszy rodzaj życia. Takie życie możesz mieć, kiedy przyjmiesz Jezusa Chrystusa jako swojego Zbawiciela.
It's the best life. There's no way to lose trusting God no matter what you're facing in life.
To jest najlepsze życie. Nie możesz przegrać, jeśli ufasz Bogu bez względu na to, z czym się mierzysz w życiu.
And it is my prayer for you, you'll be wise enough to listen and to obey.
I modlę się, żebyś był na tyle mądry, żebyś słuchał i był posłuszny.
Trust Him.
Ufaj Mu i patrz, jak działa w twoim życiu.
Watch Him work in your life. Amen.
Amen. Ojcze, jesteśmy Ci wdzięczni, że jesteś cierpliwy, że szybko wybaczasz,
Father, how grateful we are that you're patient, that you're quickly willing to forgive because you love us and because you want the best for us, and because you know in our heart we really want to do what's right.
ponieważ nas kochasz i ponieważ chcesz dla nas tego, co najlepsze. I wiesz, że w naszych sercach tak naprawdę chcemy robić to, co słuszne. Chcemy Ci ufać.
We do want to trust you.
Chcemy wzrastać w wierze do tego stopnia, że będziemy polegać na Tobie we wszystkim.
We want to grow in our faith to the point that we depend upon you for everything.
Chcemy być takimi ludźmi, jakimi Ty chcesz, żebyśmy byli i znamy zasady.
We want to be the persons that you want us to be. And we know the principles. They're all there, beautifully demonstrated in the lives of the characters of the Old Testament and the New Testament.
Wszystkie są pięknie zilustrowane w życiu postaci ze Starego i Nowego Testamentu.
And I pray today in the name of the Son of God, Jesus, that every person who hears this message will recognize it is the simple truth
Modlę się dzisiaj w imieniu Syna Bożego Jezusa, żeby każda osoba, która słucha tego kazania, zrozumiała tę prostą prawdę biblijną. To jest prosta prawda z Bożego Słowa.
of the Bible. It is the simple truth of the Word of God.
Tak właśnie Bóg
It's the ways God works among humanity.
działa pośród ludzi. I nieważne skąd pochodzimy, zasada jest ta sama.
And no matter where we come from, the principles are the same.
Są konsekwencje, zarówno dobre, jak i złe.
The consequences are there, both good and bad. And I pray for those, Father, who've never trusted Jesus as their Savior.
I modlę się za tych, Ojcze, którzy nigdy nie przyjęli Jezusa jako swojego Zbawiciela.
Help them to understand
Pomóż im zrozumieć, że jest tylko jeden Bóg, ma na imię Jahwe.
there is only one God. His name is Jehovah. There is only one Savior.
Jest tylko jeden Zbawiciel, ma na imię Jezus Chrystus.
His name is Jesus the Christ. There is only one way,
Jest tylko jedna droga i to jest droga zbawienia przez wiarę w Jezusa Chrystusa, który poszedł na krzyż i złożył swoje życie, przelał swoją krew po to, byśmy mogli mieć zbawienie, przebaczenie grzechów, usprawiedliwienie, byśmy mogli być sprawiedliwi, uświęceni, oddzieleni i uwielbieni.
and that is the way of salvation by faith in Jesus Christ, who went to the cross and laid down his life, shed his blood, in order that we might be saved, forgiven of our sin, justified, declared righteous, sanctified, set apart, and glorified. That is, forever and ever, the gift of eternal life indwells us.
To jest dar wiecznego życia, które mieszka w nas. O to się modlę, Ojcze.
That is my prayer, Father.
Wierzę, że Ty odpowiadasz i że będziesz cały czas odpowiadał na modlitwy.
I believe that you're answering and that you will answer over and over and over again. And Father, those who have not been trusting you, that would put a stake down, put it in the Bible, build that altar, that from this point on, I want to listen to God, and I want to obey Him.
Ojcze, modlę się, żeby ci, którzy Ci nie ufali, poddali się Tobie, zakotwiczyli się w Twoim słowie, zbudowali ołtarz. Żeby powiedzieli, od tej chwili chcę słuchać Boga i okazywać Mu posłuszeństwo.
I want to depend upon Him.
Chcę na Nim polegać, chcę na Niego czekać.
I, I, I want to wait upon Him. I want to be the person God wants me to be.
Chcę być taką osobą, jaką Bóg chce, bym był.
That's my prayer, Father.
O to się modlę, Ojcze.
In Jesus' name, amen.
W imieniu Jezusa. Amen. Jeżeli podobało Ci się to nauczanie, dowiedz się więcej na intouch kropka org. InTouch. Prowadzenie ludzi na całym świecie do pogłębiającej się relacji z Jezusem Chrystusem i wzmacnianie lokalnych wspólnot. Ten program jest sponsorowany przez służbę InTouch i jest możliwy dzięki łasce Bożej i Waszym modlitwom oraz podarunkom.